Siemanko, witam Was na kanale Artur Wilanowski i dzisiaj porozmawiamy sobie o ostatnim półfinałowym meczu ZAKSA Kędzierzyn-Koźle kontra Skra Bełchatów, który zakończył się wynikiem trzy do zera. A teraz, jeśli jeszcze nie oglądałeś materiału z Maćkiem Dobrowolskim, to zapraszam Cię do tego wywiadu tutaj. I jeśli chciałbyś jeszcze obejrzeć wywiad w przyszłości, który został już przeprowadzony z Wiktorem Musiałem, to zapraszam Cię bardzo serdecznie do subskrypcji, aby być na bieżąco. Kliknij dzwoneczek, byś był poinformowany o nowościach na tym kanale.
Sponsorem kanału jest sklep internetowy c b d originals kropka p l.
Także przejdźmy do początku spotkania ZAKSA ze Skrą i na początku można było zauważyć bardzo wiele takich niedokładności przy na przykład odbiciu Kacpra Piechockiego drugiej piłki, czy przyjęciu zagrywek Adriana Staszew-, Staszewskiego, czy Aleksandra Śliwki. Natomiast z biegiem czasu ewidentnie widać, że to spotkanie weszło na bardzo wysoki poziom i bardzo przyjemnie się oglądało do ostatniej piłki setowej, gdzie wynik zakończył się tego seta dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech. Na co należałoby zwrócić uwagę, to znowu była absencja Pawła Zatorskiego i znowu właśnie w tym spotkaniu pojawił się Adrian Staszewski. I tutaj porównując już w końcowe statystyki Adriana Staszewskiego do Kacpra Piechockiego, można powiedzieć, że one są bardzo zbliżone do siebie. Kacper Piechocki czterdzieści cztery procent pozytywnego przyjęcia, tak samo Adrian Staszewski i bardzo tutaj również zbliżone dwadzieścia dwa perfekcyjnego przyjęcia do dwudziestu pięciu procent perfekcyjnego Adriana Staszewskiego. I tutaj w szczególności właśnie należy zwrócić uwagę na to, że Adrian to nie jest, nie jest jego nominalna pozycja, na której grał, także wielkie brawa należą się dla niego. I jeszcze na co należy zwrócić uwagę, to w tym spotkaniu bardzo dobrze bronił, bardzo dużo piłek podbijał i według mnie, no myślę, że w tym elemencie zdecydowanie to zaważyło na tym spotkaniu, że ZAKSA wygrała. Również, y, blok przyczynił się do tego, aby bardzo dobrze tutaj bronić te piłki, gdzie ZAKSA Kędzierzyn-Koźle miała aż dziesięć wybloków, natomiast P G S Skra Bełchatów tylko pięć, także to pokazuje właśnie, jakie znaczenie mają środkowi oraz obrońcy, ponieważ Łukasz Kaczmarek również bardzo trudne, ciężkie piłki podbijał, także skład Zaksy tutaj można powiedzieć, że wrócił do swojego monolitu i bez Pawła Zatorskiego, a z Adrianem Staszewskim no, stanowili o dużej sile tutaj defensywnej. Na co jeszcze należy r-, zwrócić uwagę? No to na to, że Ebadipur w tym spotkaniu nie dojechał i skończył on spotkanie na minus cztery, zdobył tylko siedem punktów, przy skuteczności dwudziestu czterech procent, także zdecydowanie zabrakło tutaj w tym meczu Ebadipura. Kontuzja Sandera również przyczyniła się do tego, że Skra została osłabiona i na boisko wszedł Sawicki, który tak naprawdę sobie nieźle poradził. Skończył on, y, dwie piłki z trzech, które dostał, także bardzo dobry wynik. Natomiast Taylor Sander też tak naprawdę przez dwa sety uzbierał tylko pięć punktów i skończył mecz na poziomie tylko plus dwóch punktów. Także również błędy zostały popełnione. Jedyne co, to trzymał na bardzo wysokim poziomie przyjęcie, bo aż sześćdziesiąt siedem procent pozytywnego przyjęcia i trzydzieści trzy procent perfekcyjnego. Niedosyt, y, może pozostać pod względem Taylora, gdzie każdy pewnie życzy mu teraz wszystkiego dobrego, w tym ja również. No ale przejdźmy do przyjmujących, czyli Aleksander Śliwka i Kamil Semeniuk. Po dwanaście punktów zdobytych, oboje wyszli na plus pięć, sześćdziesiąt siedem procent pozytywnego przyjęcia i czterdzieści dwa procent perfekcyjnego Kamila Semeniuka. Nieco gorsze statystyki w ataku, ponieważ czterdzieści cztery procent, natomiast Aleksander Śliwka siedemdziesiąt jeden procent w ataku. Myślę, że on tutaj właśnie pokazał swoją emocjonalność i w tym spotkaniu widać było jego agresję. Nawet tam zaiskrzyło pod siatką z Duszanem Petkowiciem, także była taka nieco gra słów. Z pozytywnej strony pokazał się z-, znowu Aleksander Śliwka, siedemdziesiąt jeden procent w ataku, bardzo dobre spotkanie, nieco gorzej w przyjęciu, ale również na bardzo dobrym poziomie, pięćdziesiąt procent pozytywnego przyjęcia, trzydzieści pięć procent perfekcyjnego, bardzo dobra gra. Zacznijmy od środkowych Skry Bełchatów, czyli Mateusz Bieniek i Karol Kłos wyszli w podstawowym składzie. Z pozytywnej strony pokazał się Mateusz Bieniek z tego względu, że uzbierał on osiem punktów i pięćdziesiąt procent w ataku i jeden blok. Mówię z pozytywnej strony, ponieważ Karol Kłos no nieco tutaj odbiega statystykami. Przywykliśmy do lepszej gry Karola Kłosa, ponieważ zdobył on tylko cztery punkty i wyszedł on w końcowym rozrachunku na plus jeden, także tylko czterdzieści cztery procent w ataku, zero bloku. Myślę, że to o czym świadczy i z tego względu wszedł Norbert Huber, który no niestety nie przyczynił się w żadnym stopniu do polepszenia gry swojego zespołu, z tego względu, że wyszedł on na minus trzy i zdobył on zero punktów, także no niestety nie była to odpowiednia zmiana. Natomiast Jakub Kochanowski i David Smith, myślę, że tutaj też należy szczególną uwagę zwrócić na to, że oni przez trzy sety dostali tylko dziesięć piłek, po pięć każdy z nich dostał i oboje skończyli na poziomie czterdziestu procent, przy czym Kuba Kochanowski miał dwie, dwa bloki oraz trzy wybloki, także bardzo dobre tutaj również statystyki pod względem defensywnym Kuby Kochanowskiego. Natomiast David Smith również nie, nie zagrał niesamowitych zawodów. Jedyne co, to troszkę pokopał zagrywką, natomiast zdobył on tylko trzy punkty i wyszedł on na zero, biorąc pod uwagę jego pomyłki w ataku. Zbyt dużej tutaj roli nie odgrali środkowi, choć tak naprawdę trzymali oni również ten poziom pod względem tego wybloku. Także defensywnie odegrali bardzo dużą rolę, natomiast w ataku no, nie przyczynili się do zbytniej postawy pozytywnej, z tego względu, że po prostu dostawali bardzo małe, bardzo mało piłek od Benjamina Toniuttiego i najwięcej tych piłek dostał Kamil Semeniuk wraz z, z Aleksandrem Śliwką i później z Łukaszem Kaczmarkiem, czyli wiadomo, tradycyjne trio. Jak można popatrzeć w statystyki, no to w głównej mierze do tych zawodników jest kierowana najczęściej piłka, nawet gdy jest bardzo pozytywne przyjęcie. I przejdźmy tutaj do atakujących, czyli Duszan Petkowicz oraz Łukasz Kaczmarek. Oboje zagrali bardzo dobre zawody. Duszan Petkowicz według mnie jedyna pozytywna postać tego zespołu w tym meczu. Dostał on bardzo dużo piłek i skończył on pięćdziesiąt na poziomie pięćdziesięciu dwóch procent w ataku, plus dziesięć, dwa ataki, także bardzo dobra postawa tego zawodnika, osiemnaście punktów. Myślę, że zabrakło tutaj choć drugiej takiej postaci, powiedzmy jakiegoś przyjmującego, który również by pociągnął tą grę i Grzegorz Łomacz mógłby rozrzucić nieco blok Zaksy Kędzierzyn-Koźle, natomiast tak się nie wydarzyło i mieliśmy tylko w jednym pierwszym secie wyrównane spotkanie. Łukasz Kaczmarek trzynaście punktów plus dziewięć, jeden as serwisowy, dwa bloki i pięćdziesiąt trzy procent w ataku. I tutaj na szczególną uwagę należy zwrócić na to, że w pierwszym secie miał tylko dwadzieścia procent w ataku, także zdecydowanie drugi, trzeci set lepszy w jego wykonaniu. Być może nieco stresu weszło i wkradło się w jego grę, natomiast ewidentnie zebrał się do kupy i mogli znowu stanowić ten monolit, który nieraz został już tutaj poruszany przeze mnie. Przejdźmy teraz do ogólnych statystyk obu zespołów i zacznijmy od poziomu tutaj asów serwisowych na ten mecz. pięć punktów zdobyła Skra Bełchatów, trzy natomiast ZAKSA Kędzierzyn-Koźle. No i na co należy również zwrócić uwagę, no to pomyłki w tych zagrywkach, ponieważ to, że pięć asów zdobyła Skra z Bełchatowa, bardzo fajnie, cieszy mnie to, natomiast popełniła ona aż siedemnaście błędów, gdzie ZAKSA Kędzierzyn-Koźle popełniła tych błędów tylko siedem, także dziesięć punktów różnicy w tym elemencie, myślę, że jest to dosyć spora zaliczka punktowa. No i myślę, że również to mogło się przyczynić na to, że po prostu ZAKSA Kędzierzyn-Koźle wygrała to spotkanie. Poziom przyjęcia był na bardzo wyrównanym poziomie, pięćdziesiąt dwa procent do pięćdziesięciu procent dla Zaksy Kędzierzyn-Koźle, trzydzieści trzy procent perfekcyjnego przyjęcia oraz dwadzieścia dwa procent perfekcyjnego przyjęcia Skry Bełchatów. Także znowu ZAKSA nieco lepsza, w ataku również ZAKSA lepsza, bo pięćdziesiąt dwa procent do czterdziestu trzech procent. No i teraz blok, czyli to, na co tutaj należy zwrócić uwagę, sześć bloków Zaksy Kędzierzyn-Koźle, cztery Skry z Bełchatowa, no i dziesięć wybloków po stronie Zaksy i tylko pięć wybloków ze strony Skry Bełchatów. Myślę, że właśnie element blok, obrona odegrał tutaj znaczącą rolę i to przyczyniło się do tego, że ZAKSA Kędzierzyn-Koźle pokonała Skrę. Można powiedzieć, że bez problemów, pomijając tego pierwszego seta. Szkoda oczywiście kontuzji Taylora Sandera, także trzeba życzyć mu zdrowia i czekać na to, czy ta kontuzja będzie nieco lżejsza i będzie mógł się pojawić w meczu o trzecie miejsce. W ogólnym rozrachunku trzydzieści błędów popełniła Skra Bełchatów i dwadzieścia jeden błędów ZAKSA Kędzierzyn-Koźle, także dziewięć punktów poleciało od tak więcej dla Zaksy i to również zaważyło na grze tego zespołu. Także ja już nie mogę się doczekać meczów o pierwsze oraz o trzecie miejsce. Mam nadzieję, że taka seria będzie Wam się podobać na tym kanale i ja będę mógł dalej w nią brnąć. Także zapraszam Was bardzo serdecznie jeszcze raz do subskrybowania tego kanału oraz napisania w komentarzu, co mógłbym poprawić, aby lepiej się oglądało tego typu materiały. I ja będę się na tą chwilę żegnał z Wami, także życzę Wam udanego dnia. Na razie, cześć!
Sponsorem kanału jest sklep internetowy c b d originals kropka p l.